Live'ik.
Siema, dzisiaj sobie chwilę postreamujemy. Dzisiaj będzie stream z Bedwarsów i z serwera TabMC. Czekajcie, ja sobie tylko wejdę na...
Nie.
Wejdę sobie tylko na kanał i skopiuję link. Ja sobie tylko skopiuję link, żeby móc się trochę poreklamować.
Dobra. Już. Cyk. Ale mi ktoś dostał dupno, ja pierdzielę.
Ej, ja już nagrywam live'a, ja sobie tylko skopiuję link. Ja już live'a nagrywam, żeby móc się trochę poreklamować.
Jaki kanał? Już. Cyk.
Ej, Ej, Fitermanek, czekaj, ja sobie muszę obraz trochę ustawić.
Fitermanek.
Bo nie...
DJ Parasol.
Ej, wejdź na live'a i powiedz, czy obraz taki, czekaj, jest git. Wejdź na live'a i powiedz, czy taki obraz jest git. Jest taki obraz git, czy zmienić go trochę?
Czekaj.
Czekaj, dam ci linka.
Co ty masz za teksturpaka?
Rainbow, ale okej, jest
Czy ty masz 4 na 3?
O co chodzi z 4 na 3?
No, ten twój obraz jest trochę zepsuty.
No nie.
Bardzo zepsuty. Nie widać nawet EQ. Zepsuty masz ten obraz, stary.
Czekaj, muszę go trochę pomniejszyć.
Mam bardzo opóźnienie duże.
Wiem, będą trochę opóźnienia.
Ej, Jezus, pomóc ci z tym OBS-em? Boże, co ty robisz, stary?
Dobra, pomóż.
O Jezus.